Pracy z dziećmi największym problemem są dorośli.
Zapraszam państwa za mną do szatni.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę sobie usiąść.
Dobry. Dobry.
Usiąść, tak? Dobrze.
Szanowni państwo, muszę z wami poważnie porozmawiać.
A co, coś nie tak z naszymi dziećmi?
Nie, z dziećmi wszystko w porządku. Ale chciałbym poruszyć temat zachowania rodziców na ostatnim meczu.
Fajnie dopingowaliśmy, prawda?
Pani Piątek, kto pani podsunął pomysł, żeby być cheerleaderką?
Znaczy ja sama. Chciałam, żeby chłopakom było przyjemnie.
Proszę pani, pani się ubrała tak, że połowa z naszych chłopców przedwcześnie dojrzała.
Ale przepraszam, jak dojrzała? Przecież kluczowe miejsca miałam zakryte.
Ojej, mi tam się podobało, jak pani mama Antka się dopingowała.
<laughs> Dzięki.
Bo pan tak się gapił, że pan pewnie nawet nie wie, jaki był wynik meczu.
Jakiego meczu?
Mój Pawełek, jak wrócił po meczu do domu, powiedział, że bramka jest prostokątna, a piłki są dwie. I obie mama Antka ma pod koszulką.
No właśnie. No właśnie, ale strój pani Piątek to akurat w tym wszystkim jest najmniejszy problem. Drodzy państwo, ja bym państwa bardzo prosił, żeby państwo nie nakładali na wasze dzieci zbyt dużej presji, tak? Nie obciążali ich jakimiś swoimi niespełnionymi ambicjami. No przecież wiadomo, że większość z nich nie będzie gwiazdami piłki nożnej, tak?
Ej, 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 ej!
Jak?
Jak, co, kto, jak? Dlaczego? Mój Pawełek na pewno będzie gwiazdą. On odziedziczył talent po mnie.
A co, pan ma taki talent?
A co, nie widać? Proszę pana, ja mogłem zrobić taką karierę, no, gdyby nie ta kontuzja stopy.
A co się panu stało?
Taki pęcherz mi wyskoczył, taki naprawdę taki, że jak się dotkło, to naprawdę bolało. No ale gdyby nie to, to można powiedzieć, że wrota kariery stały przede mną otworem. Proszę pana, wie pan, z kim ja grałem?
No z kim?
Z samym Lewandowskim.
Pan grał z Robertem Lewandowskim?
Z Ryszardem. W Gnojowniku Kurzeszyn. Dawaj tę piłę. Pa ci coś pokażę. Dawaj tę piłę. Ła! O Jezu, o ten pęcherz, kurwa, ła, ła, zmiana, ła, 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 no głupi jesteś tak mocno.
Panie Jadczak, być może pańska kariera zapowiadała się dobrze i pan się zna na piłce, ale ja bym wolał, żeby pan mi się nie wtrącał w taktykę, tak?
No ja... Gdzie ja się wtrącę? Pan żeś zostawił notatki na stole, odprowadził Piotrusia do toalety, no to ja tylko powiedziałem Jacusiowi, że ma przejść na atak, bo jest najwyższy, tak? A reszta ma grać długie piłki na Jacusia. W Gnojowniku Kurzeszyn nam się to sprawdzało.
Jacuś jest bramkarzem.
Ja bym go widział na ataku.
A ja pana bym widział na trybunach.
A ja mamę Antka bez koszulki.
Jestem!
Nie.
<laughs>
Lepiej niech pan będzie cicho, dobrze? Zresztą w ogóle chciałbym, żeby państwo mniej mówili, mniej krytykowali wasze dzieci, bo nie wiem, czy wiecie, ale doszło do tego, że Bartek, syn pana Borówki, po ostatnim meczu dostał hejterskie wiadomości na Messengera z jakiegoś fejkowego konta, że gra jak łamaga, że ma dwie lewe nogi. No, jak się musi czuć to biedne dziecko? Jak się musi czuć tata Bartka?
No, wie pan, no czuję się jak się czuję, no. Wysłałem, to wysłałem. No, mam nadzieję, że w końcu do gówniarza coś dotrze.
Pan sam to napisał?
Nie, no gdzie tam, jak? Pff, z żoną.
Nie, po prostu nie ma się co dziwić, że w takiej sytuacji dzieci są spięte, tak?
Wie pan co, akurat jak próbowałem je rozluźnić w autokarze, to pan mnie wyprosił, tak?
Bo pan chciał im polać alkoholu. Dzieciom.
Takie małe porcyjki, dziecięce.
Co pan w ogóle w przerwie dał do jedzenia swojemu synowi, że on potem cały czas pluł na zielono, co?
Sam pan mówił w pierwszej połowie, żeby gryźli trawę, no.
Pominę to milczeniem. A pan, panie Krzyżaniak?
Co ja, przepraszam, ja nikogo nie krytykowałem.
A to akurat prawda.
No.
Ale panie Krzyżaniak, ja rozumiem, że pan jest majętną osobą.
A tam.
Ja doceniam to, że wspiera pan nasz klub, ale tym razem naprawdę grubo pan przesadził.
No. No ale o co chodzi? To już nie mogę czegoś kupić naszym dzieciakom, <laughs> prawda?
Pan chciał im kupić mecz.
No i prawie mi się udało, gdyby nie pan trener. Kapitan drużyny przeciwnej był już ugadany na 2 paczki chipsów i czteropak coli.
Łe! To tanio!
<laughs>
<laughs> Przepraszam, przepraszam. Wcale nie tak tanio, przecież kola podrożała.
No.
Nie popisał się pan również, gdy prosiłem rodziców o doping.
No to była tylko rzucona taka luźna propozycja.
Że zadzwoni pan do laboratorium i załatwi doping. Zresztą jak patrzę na pańskiego Franka, to chyba pan już dzwonił.
Bo co, bo tak dobrze gra.
Bo ma wąsa. W wieku 8 lat. A w przerwie mówił, że mu skoczył po fajki, reszta dla mnie.
Wcześnie dojrzał.
Bo zobaczył taniec mamy Antka. <laughs>
No właśnie. I na koniec chciałem poruszyć właśnie kwestię tego nieszczęsnego dopingu.
Ale to przepraszam, to mam dzwonić do tego laboratorium czy nie, bo już się pogubiłem.
Dopingu na trybunach.
A.
No, szanowni państwo, przecież to są mecze dzieci. Skąd tyle nienawiści do zawodników drużyny przeciwnej?
Bo to skurwy są.
Jak pani może tak mówić o dzieciach?
Ja znam ich matki, ty.
Dlaczego pani się rzuciła na ojca zawodnika drużyny przeciwnej?
No bo on strasznie krzywo na mnie spojrzał.
On miał szklane oko.
To może dlatego mu wypadło, jak mu pociągnęłam z baniaka, ty.
Pani!
Może być. Teraz łączę fakty.
Pani Wiśniewska w ogóle zachowywała się skandalicznie. Co panią w ogóle podkusiło, żeby przez cały mecz tak chamsko obrażać sędziego?
Ja? Chamsko. Ja? To już sobie po ludzku nie można krzyknąć sędzia Kalosz!
A co pani takiego potem sędzia Kalosz dodawała?
To dobre.
No śmiało, niech się pani pochwali.
Kalosz to jest z gumy but, bo być w gumie musi fiut. <laughs> Się rymowało, ty.
I teraz przez panią przegraliśmy walkowerem i żadne drużyny nie chcą z nami grać.
Bo to są tchórze, co nie? Dokładnie jak ich ojcowie. Też się zawsze boją.
Czego? Meczów?
Nie, ustawek!
Szanowni Państwo, być może po prostu musicie ochłonąć, bo ja wierzę, że wy chcecie dobrze dla swoich dzieci, ale właśnie dla dobra waszych dzieci postanowiłem, że wszystkie mecze do końca roku, o ile ktokolwiek zechce z nami zagrać, odbędą się bez rodziców na trybunach.
Ale
O!
Ale co?
A, zaraz, co pan gada,
Nie,
Ale jak ja...
To po co ja tu tkam?
no proszę pana.
Ale to ja mam zakaz stadionowy?
Tak.
Nowa, to jest dla ciebie takie pierwszy raz mówisz. Bez paniki, chodź. Słuchaj instrukcji. Zakradasz się do kibla, zamykasz się. Jak sprzątaczka podchodzi, puka, krzyczy, to ty mówisz zajęte! Śpisz całą noc na sedesie. Potem wyłazisz, idziesz na trybuny, racę masz ukrytą
Gdzie?
W dupie! <laughs>
Nie zdradzaj naszych tajemnic, nie!
Przepraszam.
Nie, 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 szanowni państwo. Ja już na pewno dopilnuję, żeby nikt z was się więcej na stadionie nie pojawił.
Dobra, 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 jak tam pan sobie chcesz, no. Ale w takim przypadku to nasze dzieci na pewno wszystkie mecze już przegrają.
A niby dlaczego?
No bo bez rodziców będą grały jak sieroty. <laughs>